Jak zwykle wyjeżdżam. Tutaj zawsze na tablicę patrzę. Proszę bardzo, gdzie pani chce jechać? Jedzie pani gdzieś? Dokąd? Gdynia? Dobra.
Warszawa Wschodnia.
Warszawa Wschodnia pani chce jechać tak blisko. I dzisiaj yy, witamy na dworcu. Dzisiaj nie jadę nigdzie. <laughs> Nie będzie dzisiaj, nie będzie dzisiaj żadnych, nie będzie żadnych filmów.
To nowość.
I nie będę nigdzie wyjeżdżać. Za drogie są bilety, <laughs> prawda? Bo ja idę na koleje mazowieckie zamiast na Pendolino, bo standard jest ten sam, ale bilet jest za dwie dychy, a Pendolino dziesięć razy droższy. O.
A nie, tylko polregio pomalowane.
Tak?
Chyba komuś się nie podoba.
Siadasz? Skarbek?
Nie, taki brudny nie.
Nie? No, dobra, to jest wymagania, nie?
Szpagietki. A ty nie? Będę sobie zaśmiecać. Pamięć.
Ale ładnie powietrze trochę. Tego nie widziałam.
Pociąg Ekspres Intercity Premium do stacji Gdynia Główna przez stację Warszawa Wschodnia, Gdańsk Główny, Gdańsk
Sobie jeszcze dawno nie byłam w ogóle tutaj. A miało nie być filmu, już mówiłam, że ze względu na podwyżki nie będzie filmu. <laughs> Będę y, strajkować.
A to z Białegostoku on jedzie.
Skarbek, pomylił się, skarbek.
Przepielowo, Białostocki przy peronie pierwszym. Pociąg objęty jest dwa znajdują się w sektorze drugim.
Skarbek, tak pięknie.
Wagon o numerach cztery, pięć, sześć, siedem znajdują się w sektorze drugim. Wagon o numerze osiem znajduje się w sektorze trzecim.
Ładnie.
Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer dwa.
Pięknie.
Planowy odjazd pociągu o godzinie.
Trzynaście zatrzymują się w sektorze pierwszym. Wagony o numerach czternaście, piętnaście.
A teraz pociąg do Skierniewic z Warszawy Centralnej. Jeszcze nie jechałam, to się przejadę. Jeżdżą. Nida wjeżdża. Proszę bardzo, udało mi się Nidę nagrać <laughs> dzisiaj.
Pociąg jedzie do Kielc, proszę bardzo, T L K Nida. Jest stare wagony, były nowsze, a teraz znowu stare są. Fajnie. Tak mi się nieraz uda tą Nidę nagrać. S jeden z Otwocka do Pruszkowa. A tutaj mamy S K M S jeden z Pruszkowa do Otwocka.